Witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym nagraniu. Nagrywam w upale przy zamkniętym oknie, żeby tutaj nic nas nie zagłuszało. Mam nadzieję, że tutaj nigdzie <laughs> nie będzie tego widać. Od razu przechodzę do rzeczy, poproszę Cię o wielkie czerwone serce w komentarzu, żebym wiedziała, że nie tworzę tego wideo na darmo. A tymczasem przede mną, tutaj tak zerkam, jest mój telefon z produktami od firmy Isana. Ostatnio, jak byłam w Rossmannie, jak byłam w Polsce, to przeszłam przez te produkty, może nie odważę się powiedzieć wszystkie z Isany, ale większość, ponieważ jest sporo pytań, a co polecisz z Isany? Isana nas zaskakuje, tak jak ja, no nie powiem, że niedawno, bo to już było dawno, ale w filmie na temat pianek do twarzy pokazałam, że oni mieli naprawdę fantastyczną piankę, chyba za sześć złotych na promocji, a skład był fantastyczny. A I jest jeszcze kilka produktów, uważam, na które warto zwrócić uwagę, oprócz słynnych płatków pod oczy arbuzowych, bądź tych niebieskich, bądź serduszek, które tutaj również pokazywałam. Dlatego od razu przechodzę do tematu, bez gadania. Są to produkty zazwyczaj o dobrym składzie, często Isana zwraca uwagę na to, że jest napisane po niemiecku ohne mikroplastik, tak, czyli bez mikroplastiku. Ale, ale, ale zdarzają się takie wpadki, że często widać tam alkohol czysty czy alkohol denat, więc tych kosmetyków tutaj u mnie nie będzie. Przepraszam, tutaj coś mi się... No, jest jak jest. Okej, jedziemy. Jedziemy z tematem. Ja zacznę od kosmetyków do włosów, ale tak konkretniej mówiąc od ampułek. Mamy ampułki, dwa rodzaje. Jedne są z kwasem hialuronowym i aloesem i one są w takim niebieskim opakowaniu. Cena to, przynajmniej jak byłam w Rossmannie, a teraz wiadomo, te ceny to się zmieniają jak w kalejdoskopie, była dwadzieścia jeden czterdzieści dziewięć i to są takie yy, ampułki bez spłukiwania. Oni tutaj nas informują, że to jest kuracja tygodniowa, yy, bez mikroplastiku, tak jak przed chwilą powiedziałam, i one, wyobraźcie sobie, tutaj są w dwóch wariantach, ale do tego zaraz przejdę, omówimy sobie te niebieskie. I te niebieskie mają tak, zaczynają się od wody, potem mają w składzie sok z aloesu, glicerynę, pantenol, kwas hialuronowy, ale uwaga, on jest w połączeniu z mocznikiem. Przypominam, że mocznik to jest właśnie ym, taka substancja nawilżająca. Chodzi mi o to, co próbuję, usiłuję powiedzieć, to jest, że to jest najbardziej nawilżająca substancja dostępna na rynku kosmetycznym. E, dobra, e, czasami brakuje mi słów. Potem mamy e, niacynamid. E, mamy tutaj również jeszcze jeden ekstrakt, natomiast e, Tutaj, tak jak, tak jak producent nas informuje, mamy główny taki nacisk właśnie na ten kwas hialuronowy w połączeniu z mocznikiem. Tutaj będzie jak najbardziej nawilżenie. Producent nas również informuje, że to jest do każdego rodzaju włosów. Drugą wersją tych ampułek są to ampułki o nazwie Shine, czyli oczywiście taki, taka kuracja, która zapewni tym włosom takie odżywienie i blask przede wszystkim. I tutaj mamy ampułki do włosów z ekstraktem z żurawiny i jagodami acai. Teraz tak, jeżeli chodzi o jagody acai, one są w szczególności stosowane w kuracjach włosów, które potrzebują regeneracji, włosów suchych, z rozdwojonymi końcówkami. Natomiast patrząc tutaj na skład, mamy wodę, glicerynę, pantenol. Znowu mamy mocznik, czyli to jest bardzo zbliżony ten wstęp tego składu do poprzednich ampułek. Natomiast później znowu mamy niacynamid i mamy tutaj właśnie dwa ekstrakty, o których przed chwilą powiedziałam, czyli żurawinę i jagody acai. Producent również nas informuje, że jest to yy, właśnie formuła zawierająca ekstrakt z żurawiny i jagód acai oraz siedmiokrotnie nawilżający kompleks służą przywróceniu włosom intensywnego blasku. Dokładnie, czyli ten shine. I te składy są jak najbardziej w porządku. Cena uważam atrakcyjna. I tutaj producent, przypominam, informuje nas, to jest cotygodniowa kuracja, czyli tego nie stosujemy codziennie, jest to kuracja bez spłukiwania. Zostawmy teraz włosy. Ja tutaj, musisz mi wybaczyć, że ja w ten telefon się ślepię, ale Ty wszystko widzisz na ekranie. Ja tutaj, moja wizyta w Rossmannie jest em, na telefonie. Kolejnym takim produktem, na który chciałam zwrócić uwagę, to jest serum z Isany z witaminą C w stężeniu dziesięć procent. I teraz tak, jeżeli mnie oglądasz, jeżeli nie, to będzie taki film, znaczy był taki film na temat właśnie najlepsze kosmetyki z witaminą C i tam tłumaczę, yy, w jaki sposób działa czysta forma witaminy C, jakie mamy pochodne witaminy C i która pochodna dla kogo. Tutaj mamy do czynienia z pochodną witaminy C, jedną z najbardziej stabilnych pochodnych witaminy C, three O ethyl ascorbic acid, o której ja już tutaj naprawdę mówiłam, mówiłam w cały świat. Czego możemy się spodziewać? Mamy tutaj wodę, właśnie potem mamy y, pochodną witaminy C, o, o której przed chwilą powiedziałam, y, czyli na drugim miejscu w składzie. Przypominam, stężenie dziesięć procent. Cena również tutaj, z tego co pamiętam, była niska. Ja akurat patrzyłam na promocję, ona była za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale dobra, do rzeczy. Rozjaśnienie, taki efekt glow, ujednolicenie kolorytu skóry, natomiast bardziej tutaj bym się skłaniała, żeby ta pochodn-, po tą pochodną sięgały osoby ze skórą taką jak moja, czyli, yy, problematyczna, z tendencją do przetłuszczania się, i do niedoskonałości. Jeżeli są tutaj osoby z przebarwieniami bądź osoby ze skórą naczynkową i tak dalej, i tak dalej, ja odsyłam do tamtego filmu, o którym przed chwilą powiedziałam i tam dowiecie się, która pochodna będzie dla Was najlepsza. Takie jest moje zdanie, więc ja tutaj to serum oczywiście można powiedzieć, że do każdego rodzaju skóry, tak bodajże producent nas informuje. Nie, nie mam takiej, może po niemiecku, tylko że ja tego nie rozumiem. Jeder Hauttyp. To jest na niemiecki? <laughs> Ja nie znam. Więc dobra. Mm, tutaj y, zgaduję, że to jest do każdego rodzaju cery, ale tak jak powiedziałam, jeżeli chcesz się zdać się, jeżeli chcesz zdać się na mnie, to takie jest moje zdanie. Huu, następnie mamy betainę, właściwości głęboko nawilżające. Jest to serum o bardzo prostym składzie, natomiast uważam, że fajne cenowo, fajne składowo, jeżeli ktoś właśnie szukał serum z witaminą C i właśnie z, ze stabilną pochodną. Jasna sprawa. Kolejnym takim serum, na którym moim zdaniem warto zwrócić uwagę, tutaj mam, jest to Isana serum z olejkiem pielęgnacyjnym marakuja. I co my mamy w tym serum? Zaczynamy od wody. Mamy pantenol, potem mamy ekstrakt z rokitnika. Na temat rokitnika kiedyś już był osobny film o takim kremie bodajże z Sylveco. I ekstrakt z rokitnika ma tutaj zbawienne właściwości, w szczególności dla cery dojrzałej, na której pojawiają się pierwsze oznaki starzenia się, pierwsze zmarszczki. Rokitnik ma takie właściwości, które nie tylko chronią przed utratą wody, ale również ujędrniające, regenerujące i można powiedzieć, że przyczynia się, jeżeli jest odpowiednio połączony, włączony do pielęgnacji, przyczynia się również do poprawy kolorytu skóry. W ten sposób chciałam to ująć. Nie chciałabym tego ujmować w sposób, że tak, tak się nie podzielić z rokitnikiem i y, po prostu wyrównanie kolorytu skóry, bo to nie do końca tak jest. Ja lubię takie rzeczy zaznaczać, ale mam tutaj jeszcze y, właśnie ekstrakt z marakui, bo olejek mamy w tym serum słon- ze słonecznika, tutaj chcę to zaznaczyć, y, bo troszkę jest tutaj to opakowanie takie, no jakie jest, ale dobra. Już, żeby nie przedłużać. Ekstrakt z marakui, takie działanie nawilżające, ja bym bardziej powiedziała, w tą stronę bym poszła. Nie będę tutaj um, nadinterpretowywać, może tak, um, robić tego coś większego niż jest, natomiast możemy się tutaj spodziewać regeneracji, ukojenia po takim serum. A tutaj chciałam jeszcze dodać, mamy e, ekstrakt z liści rozmarynu. E, ostatnim Nie, nie chcę mówić jeszcze ostatnim, jeszcze to podwójnie sprawdzę, ale jeszcze jest jedno takie serum, na które chciałam zwrócić uwagę od Isany. I ono nazywa się Isana Night and Beauty. Dalej znowu mamy po niemiecku, mm, więc tutaj liczę na moich widzów. I zaczynamy. Zaraz się ugotuję. Mm.
Od olejku ze słonecznika, później mamy również olejek z jojoba, czyli właściwości wygładzające. Mamy zbawienny skwalan, czyli oczywiście w dużym uproszczeniu mówiąc lipidy. I potem mamy już zapach po tym skwalanie. Więc to, co jest po zapachu, no to to już będzie, no nie będę ukrywać, ten olejek z rozmarynu, bodajże z lawendy. Musiałam otworzyć okno, <laughs> do tego wracam. Wszystko to, co występuje po zapachu w składzie, no to niestety te stężenia to już są jakieś minimalne, ujmę to kolokwialnie, tyle co by kot napłakał. E, teraz tak, na sam koniec zostawiłam sobie jeszcze jedno serum od Isany, ale tutaj ja je... E, serum, krem pod oczy, przepraszam. Ja tutaj go tak zostawię w takim... Za chwilę, dobra, zaraz do tego dojdę. Powiem, o co chodzi. Więc tak, jest krem pod oczy, którego skład uważam jest w porządku. I tutaj mamy kofeinę, co już mi się podoba, dlatego że już wiele razy mówiłam, że kofeina to jest co oczywiście yy, stymulacja mikrokrążenia, yy, czyli obrzęki, worki pod oczami i kofeina, no to to połączenie jest absolutnie fantastyczne. Dalej mamy ascorbyl tetraizopalmitate. Jest to również jedna z najbardziej stabilnych pochodnych witaminy C. Później mamy jeszcze kilka ekstraktów, natomiast nie tak bardzo chciałam się na nich skupić, ponieważ dlaczego ja ten e, krem pod oczy zostawiłam na sam koniec? Ponieważ tutaj mamy mm, w składzie tetrasodium etta i ja powiem tak, pod oczy minimalna tam ilość ujdzie, e, więc dlatego go jeszcze zdecyduję się pokazać w, to, w tym nagraniu, też biorąc pod uwagę, że mogę mieć widzów, którzy właściwie, że mam widzów, którzy niekoniecznie chcą wydawać duże kwoty na kosmetyki i powiedzą mi tak, dobra, jest kofeina, jest witamina C, czyli takie rozjaśnienie, tak, do tej kofeiny jeszcze pod tymi oczami, tutaj jeszcze mamy kilka składników nawilżających i tak dalej, i tak dalej. Okej, Justyna, dla mnie jest okej, mi nie przeszkadza tetrasodium etta i dla mnie w porządku, tak, natomiast mam też widzów, którzy powiedzą, o nie, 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 Justyna, ja wolę sobie więcej zapłacić, a nie mieć tego w składzie i to też jest w porządku, dlatego ja tutaj zwracam uwagę na takie małe niuanse i jestem z Tobą transparentna. Także takie jest moje zdanie. Decyzję podejmujesz jak zawsze Ty, ten kanał to jest tylko i wyłącznie moja opinia, tak jak zawsze to podkreślam. Wiem, że tego nie lubisz, ale muszę. Dobra, teraz tak, to już będzie na tyle z tej Isany. Nam niektóre inne sera, no niestety nie podeszły mi, to już, to już się nie nadaje tutaj według mnie do polecenia. Mogą też być w Rossmannie, w którym nie były, nie było wszystkich ser, ale dobra, to już zostawimy sobie. Yy, chciałam tylko Ci przypomnieć, że Jeżeli chodzi o nasz tutaj wygląd, to nie tylko pielęgnacja. To jest fajna podstawa, to jest e, oczywiście podstawa, ale, ale do tego jest dużo, dużo więcej. I w związku z tym ja muszę tutaj zaznaczyć, że przede wszystkim zapraszam Cię na w w w kropka zawsze młoda kropka com, ponieważ nie wystarczy działać tylko od zewnątrz, ale również od wewnątrz. Taping twarzy w naukowo udowodnionym, w połączeniu z naukowo udowodnionym masażem twarzy, masaż bańkami, to są metody, z których korzysta naprawdę wiele z moich widzek i opinie sama możesz przeczytać, czy na mojej stronie, to są screenshoty tutaj z komentarzy w YouTubie, z maili, z komentarzy na Instagramie, czy być może jak sama nieraz przeglądasz moje treści, to te komentarze widzisz. Dlatego jak koniec każdy widzi i nie ma co ukrywać, ja też z tych metod na co dzień korzystam. A żeby tego było mało, wszystko, co możesz wiedzieć na temat odmładzania, zamieściłam w pigułce. Odmładzanie metodą Bey. Jest to najnowszy e-book, który składa się z dwóch części. W pierwszej części tego e-booka znajdziesz omówione badania, prace naukowe, odkrycia ekspertów, najlepszych ekspertów na świecie, a w drugiej części tego e-booka dzielę się z Tobą również tym, co ja stosuję, w jaki sposób wykorzystuję te metody, daję mnóstwo swoich metod prosto ode mnie. Dzielę się z Tobą wszystkim tym, czym nigdy nie podzieliłam się z Tobą na kanale. Jest to wiedza znacznie wykraczająca poza poziom tutaj kanału, więc jeżeli serio podchodzisz do tematyki odmładzania, do tematyki zmiany, zmiany przede wszystkim stylu życia i pójście dziesięć kroków dalej, to jest dla Ciebie. Włożyłam w to miesiące pracy, tonę swojej energii i dziś jestem dumna i szczęśliwa, że mogę się z Tobą tym podzielić. Dlatego zapraszam Cię na w w w kropka zawsze młoda kropka com, na mój Instagram, na mój TikTok i widzimy się oczywiście w kolejnym nagraniu. Nie zapomnij zostawić mi serca w komentarzu. Cześć!